Cześć, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak działają osiągnięcia na serwerze MysticGames.pl. Więc mamy trzy kategorie osiągnięć: zabite moby, zaklęte przedmioty i złowione ryby. Do każdego osiągnięcia mamy drzewko z 32 różnymi osiągnięciami. Od najgorszego do najlepszego, gdzie 32 osiągnięcie jest niemożliwe praktycznie do zdobycia, chyba że przetryhardujecie. Właśnie pokazuję wam teraz wartości, jak widać na ekranie. Zacznijmy od enchantowanych przedmiotów. Zenchantuję sobie przedmioty i zdobyłem osiągnięcie zaklęte przedmioty 1. I to mi się odhaczyło na drzewku jako zielone szkiełko. Poenchantuję sobie jeszcze i dostałem zaklęte przedmioty 2. Teraz pokażę wam, jak działa osiągnięcie zabite moby, więc przywołam sobie trochę zombiaczków. Kurde, mam vanisha. <laughs> Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. I dostałem zabite moby 1. Za to jest 30 dolarków. Oczywiście wartości się zmienią, bo to jest wszystko w fazie testów. I będzie też więcej osiągnięć oczywiście, bo to jest tylko preview. Więc tak. Teraz chodźmy sobie połowić może. To trochę potrwa, ale no, dobra. Musimy złowić rybę. To nie może być żaden inny przedmiot, jakieś patyki, nie? To musi być ryba, stricte ryba. Ciekawe, ile to potrwa. O, dobra. I zarzucę wędkę jeszcze raz i dostałem osiągnięcie złowione ryby, więc to działa bardzo fajnie, myślę. Jeżeli macie jakieś propozycje, to piszcie na Discordzie. A ja dziękuję za oglądanie.